I jedziemy.
A, no.
Out.
Tarek to wie jak się
Teraz bardzo dobrze.
To mi się nie podoba. To mi się nie podoba u was.
Teraz
Normalnie oddawaliście.
dziesięciu punktów już nie będzie.
Marek, obojętnie, tyle czy tyle.
No, ostatnio chciał oddać, to Jurek mu zabrał, zobacz.
Niedługo będziemy musieli pierwszy mecz
Ja nie wiem.
jeden zero.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, tak.
No Marek, brawo, Stacha zrobił.
O!
Gramy, gramy, spokojnie, spokojnie. Chciałem ci wystawić później. Wejdź, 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 wejdź.
No!
O, po jeden, Mieciu, grasz.
No! Poszedł jak burza teraz.
Ja nie skoczyłem.
Po jednym.
Po jeden.
No wiesz, widział, że nie skoczyłem, to ale atakował.
Tak, biegłeś w pole. Dobrze zrobiłeś. Bo akurat minimalnie cię uszczelnął cię.
Znaczy, nie do końca dobrze, bo jej od Jurka wymagam więcej.
Więcej.
Powinien patrzeć na rękę. Ręka nie jest do piłki, tylko do ataku.
Po jeden.
Jedziemy.
Dobrze. Oj, ładna, ładna. Dobrze.
Piękna piła, brawo. O, to nie było za czysto u Roberta.
Graje tam jeszcze.
Uważajcie.
Spokojnie, spokojnie.
Dobrze, Marek, brawo!
Grajcie.
Ale mnie nie, nie.
Dobrze.
Dobra, Wiesiu.
Tak, tak, tak.
Graj, graj.
To był dobry pomysł.
Kurczę, blady, co ja robimy?
Nie wiem, co?
A!
Graj, graj!
Biało!
No nie Moja.
No nareszcie! Dwa jeden.
Ja bym wzięła, gdyby się nie jąknęła.
Tak,
Normalnie jeden punkt, żeby zdobyć. Dwa jeden. Żyjecie?
Uwaga!
Dobrze jest.
Nasza! Marek atakuje tam przecież nie.
Mój.
Nasza!
Gramy.
Aj!
No,
Po dwa.
wydaliśmy.
Zamęczą.
Trzeba im z gardła wyrywać.
Po dwa.
Wiedzą, że przegrają, a zobacz jak się sadzą.
No właśnie.
Czyżby się już na tiebreaka szykowali?
No.
Dobra, brawo.
Remis!
Dobra.
Weź, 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 Stachu.
Grajcie.
Misiu? A Łukasz, ty.
Ja.
Stachu!
Brawo. Trzy, dwa.
Trafił go.
Trzy, dwa i gra Łukasz.
Łukasz gra na górę.
To już wiecie, to jest trochę też zmęczenie.
Gruba zwierzyna.
Tak.
Takie poroże zobacz.
Teraz Łukasz przywaliłeś.
Takie błędy wtedy
No.
Cholera, no jakoś tak nie, nie miałem jak odebrać tego, no.
Trzy, dwa.
Dobra, ja zasłaniam chwilę i...
To było na parcie.
Stachu, serwy jakie średnio
Niewygodna piłka.
Trzy, dwa.
trudne?
Dobrze, dobrze.
Gramy ja.
Ale cios.
Daleko stałeś.
No i dobrze, no co źle?
Po trzy.
Misza, co ty chcesz?
To on trochę...
Szybująca.
Myślałem, że więcej sił przyłoży.
Sprawdziłeś P S L swój?
Po trzy.
Rodka.
Ja?
Widziałeś?
Co on chce od siebie?
Trzy po trzy mamy.
No bez przesady.
Wymagam od siebie gry dobrej, a nie...
Dobra.
Graj!
Dobra, bardzo dobrze.
Cztery.
Cztery, trzy.
Daleko stoisz.
Sławek.
Daleko?
No daleko, to.
Cztery, trzy.
Jeśli Łukasz się odblokował, to teraz jest mój.
Bliżej będę grał szybko.
Cztery, trzy. Dobrze, dobrze, Stacha pociągnął.
Bolo.
Tak jest.
Ja. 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 Marek!
Co tam?
Sorry, przepraszam, przepraszam.
Po mnie kto?
Pod siatkę mi dałeś.
Po cztery.
Weź mordę.
Po cztery.
Po cztery.
Ja.
Dobrze. Przejdzie! Przejdzie!
Gramy.
G, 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 g.
Nie wykopali.
Kurwa.
Nie wykopali się.
Pięć, cztery.
Do nawałki się nie nadajesz, Łukasz. Nie, no się, się spóźniłem. Pięć, cztery.
To Stacho nas cyknął.
Górskiego.
Mietek, uruchamiam charakter na ciebie.
Niech zadrobisz nawałkę.
Śliznął gdzieś mogłem.
Pięć, cztery prowadzą.
Odsłońcie go trochę.
No, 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 dawaj, to nie umiesz celować?
Dobrze, do mnie, do mnie, wejdź.
Góra, góra.
Stachu, leć.
O!
Misza, Misza. Tak, tak.
Aj!
Po pięć.
No i za prosto tam dałem grać.
Eee,
Po pięć.
po pięć. Stawiają opór.
No, oporniki są. Oporniki.
Miało być między Artura a Sławka i mi nie wyszło gdzieś tam serce.
Pięknie.
No!
Bardzo ładna piła.
I takie piłki.
Tobie
Tak, tak jest.
Sześć, pięć.
Bardzo ładna piła.
Przedarł się.
Robert!
Ja?
Tak, na drogę.
No ale przedarł się przez blok.
I łupnia im.
Sześć, pięć.
Graj!
Po sześć.
Po sześć. No i czas na Marka.
Wstawiłem skos. Dobrze, dobrze wstawiłeś, to ja myślałem na sztywnych nogach.
O, ten.
Po sześć.
No, on tam.
Spokojnie.
Tylko nie ten, tylko nie ten.
Ten, ten, ten. Dawaj siatkę.
Na mnie naserwuje. Moje!
Dzięki. Brawo.
Tak, tak.
A u...
Siedem, sześć.
Jest. Ale było wszystko dobrze.
Moja!
Dobry blok bo wybiórczy.
Dobrze, że krzyknęłaś moja, bo już się wcinał sobie.
I się nie wcinać. Jak krzyczę, to nie.
Nie, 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 wycofałem się.
Siedem, sześć.
Ale rozegrali teraz dobrze.
Dobra, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Graj, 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 graj!
Dobrze.
Ojej, jeszcze raz muszę.
Jest posiłek tutaj do cholery, no.
Wyżej!
Gramy, gramy.
Kuracja!
Po siedem.
E, po siedem.
Artur, nie sędziuj.
Dokładnie trochę, Misiu, ale się starałam.
Widzę, to już nie stanę, bo się grzeje.
Po siedem.
Dobra.
Nie, nie zgnieję.
Jeszcze czuję. Stasiu, grałeś przed chwilą.
Stachu grał? Nie, Robert.
Ja gram, ja gram.
Po siedem.
Robert Czapka.
Wylecieć, tak.
Po siedem.
Jeszcze gramy, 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 nie
No ty czujny.
Co idzie?
jest źle.
Sorry, sorry.
Brawo, brawo.
No.
Nie.
No.
Piekielna zagrywka.
Przełamałeś.
Po siedem.
Dzióbku, dzióbku, pięknie to zrobiłeś.
Wystarczy prosty serw na nich. Piekielna zagrywka.
Moja,
Dzióbku, pięknie. Nie dajemy się.
No.
Misiu.
Nasza!
Bardzo.
Gramy, gramy.
Brawo.
Brawo, Tadziu, brawo.
Dziewięć siedem.
No, jeszcze nie.
Musiałem naprawić swój błąd.
Bezczelnie przejęli prowadzenie.
Nie, a dalej dalej.
Tak, mamy. No i będziemy musieli tiebreaka grać.
Brawo, brawo.
Graj, graj, Tadziu!
Dawaj.
Przebij!
Brawo, Stachu.
Kurka, bo Jordan! dziesięć siedem.
Michael!
Łukasz chciał się
On zawsze rzuca, to jest, to jest, to jest rzut ostry.
Time out, time out.
A podoba mi się, że na olimpiadzie nie ma tych przerw. To bez sensu, to osiem szesnaście punktów wyżej. Szkoda czasu.
Challenge są
Dawaj, Mieciu, dawaj.
Tak.
Time out.
dziesięć siedem.
jedenaście osiem.
dziesięć siedem.
Tak,
Przerw nie ma.
dziesięć siedem.
Technicznie.
Leć, leć. Brawo, brawo, brawo. Moje. Stachu.
Góra!
Moja.
Grają bezczelnie.
Gramy, gramy.
Dobrze.
Tadziu!
Cisza.
A!
No, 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 no.
Źle podałem.
Aaaa!
Nie, ty.
Szkoda.
osiem, e,
Było dobrze.
Za trudno, nie skoczyłem.
osiem dziesięć prowadzi no oni.
osiem dziesięć.
Zahaczyłem o siatkę.
Nieźle, nie dajemy się tak łatwo.
Nie miałem już jaki.
Tak.
Zahaczyłem o siatkę.
Kurde.
Pazurek.
Miałem wyżej ją.
Ja, ja pójdę ci do prysznica, miałem
Próbowałem wyżej.
Dobrze, Mieciu, jedziemy z punktami, dawaj.
ja.
Ile jest?
osiem zero.
Moje.
dziewięć zero, brawo czapa, zobacz.
Oj, dobry!
Teraz
Mówiłem, prostą,
Dziewięć.
Bardzo dobrze.
trzymaj prostą, zobacz.
Nie.
dziewięć dziesięć.
No ale może być, no dobra było.
Dobra, ona ale spadała.
Moje jeszcze raz. Lepiej. Dobra, dobra.
Spadało!
Nie. No wiesz, ale tak się skróciła.
Teraz węższy, taki będzie to.
jedenaście dziewięć.
Ten tylko węższy, nie to będzie.
Dobrze jest.
Kto gra?
Chyba ja grałem.
Misia?
Grałeś? Jak ty grałeś, to ja.
jedenaście dziewięć. No, Tadeuszek, to on zaserwuje.
Słuchajcie, ja teraz...
O, namawiam cię, namawiam cię, o.
Namawiają się, o, tam kamerę, kamerę tam.
O nie, to nieładnie. Weź, tam kamera, weź tam kamerę, odczytaj.
Odczytaj z kamery.
jedenaście dziewięć.
Przekazał.
Jeden. Jest. Dobrze, dobrze.
Sławek.
Out!
Kurka wodna! Co ja robię?
Też muszą się pomylić
No, ja załatwiam boisko.
Nie, no Łuksiu,
raz na jakiś czas.
Sorry, sorry.
to samo.
Dobra. Bo myślałem, że z niego tam to
Łuksiu, to dobre zagranie, nie denerwuj się.
dwanaście dziewięć.
Dobra, kryzys, trzeba przeżyć.
Ile jest?
dwanaście dziewięć.
Arkadiu, wolny jest bardzo.
O. Dobrze, dobrze.
Podejdź, podejdź!
trzynaście dziewięć, może przyjmować.
A, to podbiegnij trzeba, padaj, a nie podejdź.
trzynaście to jest trzynaście czy dwadzieścia?
trzynaście dziewięć.
Uwaga, bo do kątnika, panowie.
Dążą do tiebreaka.
Ja.
Brawo!
Moje! Oddał? Jezu, nie widziałam cię.
To nie?
Nie,
Wystarczy.
Przepraszam cię, nie widziałam.
spokojnie, ja, ja cię widziałem.
czternaście.
Tak?
Ja cię asekurowałem.
Dorotka, nie...
To może bym wziąła, jak wziąć do to się boję.
Dorotka, nie wcinaj się tam.
No bo nie widziałam.
No nie, ale ja ją tak puszyście ją tu przyjmowałem.
Się skupiłam na piłce i go nie zauważyłam.
Dosyć, koniec!
czternaście dziewięć.
Słuchaj, zobacz, takie gabaryty i tego nie widziałaś?
No tak, no.
czternaście dziewięć.
Obserwowałam piłkę. Dobrze?
Brawo!
Brawo!
Weszło!
Ale
Ha, brawo, Juro!
Jura punkt!
Na ziemi już była.
Nie.
Nie,
Dobrze było.
Hej tam, nie kombinuj.
Naprawdę?
Dawaj, dawaj, wiecie, dobrze było.
Nie
Ja byłem pewien,
piętnaście dziewięć.
kombinuj.
że ona gra. piętnaście dziewięć. Ja widziałem ją na ziemi.
Daj już, daj.
Nie było autu.
Nasza, nasza.
Kurczę, brawo.
To skocz, naprawdę, niepotrzebnie wiesz, liczysz na to przejdzie, nie przejdzie.
Tak, tak, piętnaście dziewięć.
Skocz na kwiatką kilka więcej.
No jest. To nie było autu.
Nie było, nie było.
Pilnie!
Góra, góra.
Weź, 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 Jura.
Skubany, wszystko wiedział.
Dobre, dobre. Brawo, brawo,
Brawo.
Haha.
brawo.
Halo?
siedemnaście dziewięć.
Gdzieś ty tu szukał ile jeża?
Stachu, ty masz tam swoje miejsce, stój, nie lataj tu w środek.
Lata musi latać.
Na stare lata, wiesz, tu latasz.
Stare lata i jeszcze lata, tak?
siedemnaście dziewięć. Ale jeszcze do wygrania.
Ale bym tego nie wzięła. Nie wzięłabym, naprawdę. Co? Tak.
Dorotka, za bardzo wchodzisz wtedy pod siatkę, bo idziesz pod siatkę i się chowasz. Po co?
Nie, ale nie wiedziałam, gdzie ona jest.
Nic nie skacz, tylko wycofaj się półtora metra i patrz, co będzie.
O Jezu!
osiem zero.
Nie, Nie, no bo idziesz na siatkę i się chowasz.
trzy, cztery punkty. Nie mam wyjścia, muszę Stacha upolować parę razy.
Tak, Stacho?
Weź Stachu. Dobrze. Tak, tak.
Brawo, brawo.
Ja teraz.
dziewiętnaście dziewięć, po dziewięć.
dziewięć zero.
dziewięć,
dziewięć zero.
piętnaście dziesięć.
Aha, zero.
Po dziesięć.
Ty masz tele, tele, telefon?
Jak patrzyłem na niego, nie miał co.
To było, dwadzieścia. Też po dziesięć.
Uwaga!
No i teraz dobra drużyna, dwudzieści. Jeszcze raz, spokojnie.
Przejdzie!
Jest!
Daję.
jeden zero.
Parę punktów zobacz. Dorota, weź te zepsuj, bo widzisz.
Nie.
Zawięte
Nie. Źle zaserwowało, ale zepsułam.
O Jezu, nie, to macie tam.
Po jeden.
Graj, Sławek.
Kurde, nie wyasekurowałem się, mają szansę. Wydawało mi się, że ja to tu odbiję.
Żeby nam tylko nie dogonili.
Tylko czternaście.
Spokojnie.
Oni już się boją, zobacz. Już się boją.
Dobra, dobra, jest bardzo ładnie.
Ja!
Nasza mi to.
Tak.
Nie.
Dwa jeden.
Po mnie.
Dwa razy.
Ale już tego wyniku nie będziemy mieli, co byśmy mieli.
Nie, do zera, do dziesięciu.
Tak. Dwa jeden.
Góra, góra, góra!
Przestał.
Prawie!
Po dwa.
Spokojnie.
No
Niewiele brakowało Stachowi.
Ja ułamek sekundy,
Abyś trafił, to przeszłaby jak bank.
ja się ułamek sekundy spóźniłem.
Wystartowałem
Ty potrafisz. Ja cię zasłonię, a ty serię taką jak z maszynowego.
Planujemy serię.
Brawo, pierwszy z tej serii był.
O, seria.
Trzy, dwa.
Seria,
Jest.
Maszynowy tylko został.
Trzy, dwa.
To jest dwa spod Jest cztery.
Tak, właśnie.
No, widzę, że...
Chodziła.
Tak,
Weź!
A tam była.
O Boże! Dobrze! Ale blisko. Daj
O, po trzy!
O, Stacha upolowało.
Cholera, jak walnął, co?
No ale Marek to może wyrównać troszeczkę.
Marek to ma szansę wyrównać.
Trudno, do końca musi.
To jest Pietra, akurat kryzys przeżywamy, ale...
Dorotka, stań tam ze Stachem na odbiorze, ja będę serwował.
Se, ale serią taką jak...
Ja, taką serię ma karton?
Weź stań tu.
Nie, pojedynczą serią teraz będzie.
Po trzy.
No.
Weź więcej od Stacha.
No i mamy.
Patrzcie, góra idzie.
Jaki wynik?
Po trzy.
No to spokojnie.
A co to za ustawienie?
Misia koło ciebie stoi.
Tak, dobra. Mietek, zasłoń go, a on z kałasza będzie.
No. Marek ciągnie.
Ogniem, poje, ogniem pojedynczym.
Pasek się gubi. A którą?
Biało!
Podejdź, podejdź!
Kurczę, patrz, kieszeń.
Biało!
Wysoko mu! O!
Gramy.
O! Gdzie? A tu gdzie tam idzie?
Cztery, trzy.
Brawo, Jurek.
No.
Jeszcze nie ma gramy.
Brawo.
Prowadzą niestety.
Załatwiona piłka.
Co teraz? Bardzo ładnie.
Ty grałeś, Robert?
Nie,
Niestety prowadzą.
Musimy na przeważki.
Robert gra. Robert.
Grałem.
Grał, grał, grał.
Grał?
Robert gra.
Cholera.
Grał? Nie grał.
No nie grałem.
Chyba nie.
Cztery, trzy.
Grał, grał, no. Grałem tu.
Tak?
Musimy, nie mamy wyjścia na przeważki. Musimy.
Prowadzą.
Dawaj.
Uwaga!
Tak jak pokażę, patrzcie boki.
Uwaga!
Przejdzie, przejdzie.
Dobra, chyba kończące to może być kończące.
Dobre, dobre.
A!
Damy do mnie.
Tak jest.
Gubią się, gubią się.
Grają, grają!
A, out!
Dobre, dobre.
Grajcie we dwóch. O Jezu, Łukasz teraz mi mówisz.
A! Cholera! Mieciu, grasz teraz gramy
Po cztery.
Juras robi wszystko, ale się nie da.
Idziesz na przeważki.
Dzięki, idą, idą po boisku i w ogóle nie zwracają uwagi.
No.
Gra się w piłkę. Pierdoły saskie.
Cicho, ile jest?
Eee.
Wysoko prowadzimy.
Po cztery, po cztery, już ich mamy.
Po cztery.
To mnie tak przerzucać tylko na drugą stronę.
Dwie półkiłki tylko.
Mietek, byle przeszła. Byle przeszła, Mieciu. O!
A, dobra, dobra.
U nas!
A pierwszą uderz, no co jest?
Nie.
A żeby uderzyć pierwszą, to ona musi być nad siatką.
Mamy!
Dawaj, dawaj.
Masz rację.
O!
Przejdzie!
No! Nie skończył, no.
Trzeba co ja robię.
I znowu.
Dobrze, dobrze.
A ten skończył bezczelnie, no.
O, się schowałem.
Cześć Pietra. Chodź na jednego.
Misiu mówi, co ja tutaj robię?
Wzięli i do tiebreaka doprowadzili.
<laughs>
No i emocje będą duże.
I teraz tam.